Przygotuj ze mną obłędnego kurczaka w sosie orzechowym. Oczyszczone i osuszone filety z kurczaka wrzuć do miski. Przypraw papryką słodką, bazylią, sporą ilością czosnku granulowanego, zblendowanym świeżym czosnkiem i sporą ilością oliwy. Teraz solidna porcja gruboziarnistej soli morskiej, dlatego że jest zdecydowanie zdrowsza od tej zwykłej. I porządne mieszu mieszu. Przekładamy do naczynia żaroodpornego i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut. Czas przygotować obłędny sos orzechowy. Do blendera wrzuć garstkę orzechów, sok z jednej limonki, dwie łyżki sosu sojowego, dwie łyżki masła orzechowego, kawałek świeżego imbiru, trochę wody i miodu, a teraz porządnie blendujemy, aż powstanie gładka masa. Kurczak piekł się czterdzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Czas na trochę magii, patrzcie uważnie. Sos orzechowy, romantyczne liście, aromatyczny kurczak. Jeszcze trochę dekoracji sosem, niech poniesie Was ułańska fantazja. Na koniec kwiatek lawendy i tak prezentuje się danie, które zaskoczy gości, którzy do Ciebie przyjdą. Koniecznie wypróbuj je w domu.